Ludziska, nie uwierzycie w to, co się właśnie stało. Właśnie lepiłem sobie wszystkie fazy Trikiego, no nie Trikiego, tylko Tikiego. I jak zwykle zabrakło mi białego. I pomyślałem sobie, kurde, sprawdźmy, czy z jakichś kolorów nie da się zrobić białego. No to wziąłem sobie kremowy i czarny, bo kremowy był bardzo podobny do białego. No to zacząłem mieszać i nie uwierzycie, udało mi się zrobić biały. Na pewno wielu z Was ma ten sam problem co ja, że często mu białego brakuje. No to teraz macie rozwiązanie, zobaczcie. Potrzebujecie, ja wezmę sobie tyle kremowego i tyle czarnego. Potem musicie to zmieszać. Czekajcie, zmieszam to. Przez ten czas, jak będę mieszał, pogapcie się na moje fazę Tikiego, które ulepiłem. Napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobają. A ja będę mieszał kolory. Od fazy 0 do fazy 5. A ja sobie tutaj teraz będę polepietajał. Napiszcie w komentarzach, która faza Wam się najbardziej podoba. 0, 1, 2, 3, 4 czy 5. Będę jeszcze robił fazę 9,5. Chyba wiecie, jak to wygląda. To jest ten zombie Triki, tylko że już z pomalowaną twarzą i z tymi ranami na twarzy. Bez maski. Jest podobny do fazy 0. O, do tej fazy 0. Tylko że ma już wyrwane wargi. Tak samo jak nasz Tiki tutaj. Chwila. Co ja zrobiłem? Przecież... No zobaczcie, no wychodzi mi szary. A wcześniej wychodził mi taki kolor. Jak ma tutaj nasz Tiki. A czekajcie, chyba dałem za dużo tego czarnego. No to zróbmy to jeszcze raz. O, tyle kremowego i bardzo, bardzo mało szarego. Opa, tyle. A wy się nadal gapcie na fazy Tikiego. Faza piąta to, jak pewnie wiecie, fanowska dopiero wersja. Nie ma jeszcze oryginału.
Faza czwarta jest ukrytą piosenką, faza trzecia jest całkiem niezła, faza druga też jest fajna, no faza druga jest najlepsza, faza pierwsza też mega fajna i faza 0 też da się znieść. Jesus. Wcześniej jakoś robiłem biały. Zobaczcie, wcześniej udawało mi się zrobić taki kolor. O taki. A teraz wychodzi mi szary. Jak to... Jaki ze mnie debil, Jezus Maria. To nie był kremowy i czarny, tylko kremowy i jasny szary. Jezus Maria! Jezu! Jakie ja przestępstwo popełniłem! Pomyliłem czarny z jasnym szarym. O Jezus Maria, ten film mi już 4 minuty trwa. Dobra, to teraz szybko mieszamy to, mieszamy, mieszamy. A wy sobie nadal patrzcie na te moje fazy Trikiego. Przepraszam, Tikiego, ciągle mnie się to myli. No i pamiętajcie, piszcie w komentarzach, która wam się najbardziej podoba. A ja skończyłem. Zobaczcie, taki kolor wam powinien wyjść. A więc dzięki za oglądanie, przepraszam za tamte błędy i